Witam, kochane dziewczyny. Moi drodzy, dostaję mnóstwo wiadomości um, na temat moich włosów. Ja Wam serdecznie, naprawdę bardzo dziękuję. Ja zapuszczam swoje włosy już od dłuższego czasu, ale chcę cały czas mieć jakąś fryzurę. Nie chcę zapuszczać przez dwa lata, moi drodzy, i absolutnie ich nie obcinać. No po prostu źle bym się czuła. Moje włosy wymagają modelowania, ponieważ są bardzo puszyste. W Anglii, jak wiecie, wilgoć jest ogromna, także te włosy pff, po prostu wyglądałem jak Chopin, jak wkurzony Chopin. I dlatego te moje włosy po prostu wymagają modelowania przynajmniej co drugi, trzeci dzień. Bez modelowania, moi drodzy, to moje włosy no, są takie, jak wspomniałam, puszyste. Ja dzisiaj się wybieram do fryzjera, moi drodzy, bo już po prostu sobie nie daję rady. Ostatni raz u fryzjera byłam jakiś czas temu i to było tylko i wyłącznie pocięcie końcówek, to nie była żadna fryzura, ale dzisiaj mam ochotę właśnie wybrać się do fryzjera jakąś fryzurę. Ja Wam pokażę moje włosy i dla Was to będzie taka wskazówka, kiedy powinny, powinnyście się wybrać do fryzjera. Po pierwsze, jeżeli włosy są bardzo suche i końcówki są suche, źle się je modeluje, yy, nakładacie odżywki, maseczki, te włosy źle się dalej układają, stosujecie preparaty do modelowania, ale jest Wam bardzo ciężko te włosy wymodelować, długo się suszą, e, także, no i oczywiście puszą się, tak jak moje. E, Ja Wam, ja przed chwilą umyłam sobie włosy. E, moje włosy, jeżeli one nie są wy, wycieniowane, tak jak teraz, e, to po prostu jest ich strasznie dużo, ja sobie z nimi nie potrafię poradzić. Ja Wam pokażę, tak właśnie teraz jest. Widzicie te suche tutaj końce, które się puszą. Możecie nakładać na nie serum, jedwab i te końcówki tutaj trzeba obciąć. Następnie te włosy się tak zagęściły, że tutaj ten tył jest bardzo ciężko mi układać. Tutaj już nawet super szczotka Wam nie pomoże, moi drodzy. Jeżeli macie bardzo grube włosy, to najlepiej je po prostu wycieniować. Ale jak je wycieniować? Jeżeli fryzjerka wycieniuje Wam włosy, już Wam pokażę w jaki sposób. Weźmie Wam pasma włosów i wycieniuje je tak nożyczkami, czyli je poszczępi. Będziecie miały bardzo, bardzo sterczące i nieukładające się włosy. Najlepiej takie, taki sposób stosować właśnie na włosach prostych, nie na włosach kręconych lub falowanych, bo jak widzicie te końce, ja Wam tutaj pokażę, one są wycieniowane i co się dzieje? One się puszą. Najlepiej jakbyście się przeszły do fryzjera i powiedziały fryzjerce, że owszem, chcecie mieć te włosy wycieniowane, ale żeby, żeby po prostu ona je ścinała na prosto, żeby już nie, żeby nożyczkami ich już nie szczępiła, bo one właśnie zaczynają się puszyć i źle układać po jakimś tam miesiącu.
Yy, także, moi drodzy, jak najwięcej wskazówek. Jeżeli, jeżeli jesteście u fryzjera, to powiedzcie jej, słuchaj, zapuszczam włosy, nie chcę ich bardzo mocno obcinać, ale zauważyłam, że bardzo źle się układają, że końce są bardzo suche. No, że już sobie nie mogę z nimi poradzić, że musi być ich troszeczkę mniej. Jak widzicie, ten tu, tył tutaj strasznie odrasta, no ale to, to, ta fryzura nie ma żadnego wyglądu jak na razie. I tak jak wspomniałam, źle się ją układa. Możecie także się przejść do fryzjerki na jakąś specjalną maseczkę. Ja taką maseczkę miałam robioną w Polsce jakiś czas temu, gdzie fryzjerka nakłada Wam na włosy bardzo odżywczą maseczkę, zakłada, spina je klamrą i zakłada na Was taki, takie urządzenie z ciepłym powietrzem, żeby łuski włosa się otworzyły i ta maseczka w środek tego włosa wniknęła, a później na sam koniec maszyna włącza zimne powietrze i zamyka łuski włosa, moi drodzy. Tak, takie dla Was wskazówki. Jeżeli te włosy są suche, źle się układają, nie możecie już sobie z nimi poradzić, to to jest najlepszy czas, żeby do tego fryzjera się, się wybrać, moi drodzy, bo ja obojętnie co bym robiła, to zobaczcie tutaj na te końce. To musi być wszystko dzisiaj ścięte i powiem Wam szczerze, że to jest nieważne, jak dużo tych włosów sobie Wam fryzjerka obetnie, ale przynajmniej będziecie miały ładną fryzurę, bo ja wiem, jak to jest, jak spieszycie się rano do pracy, moi drodzy, i nie możecie sobie z włosami poradzić i co robicie, to szybko je spinacie w kucyka, bo jest tak Wam najwygodniej. Także, no, kochani, trzymajcie kciuki za tą moją wizytę u fryzjera, bo różnie to bywa z tymi fryzjerami. Bardzo dużo się mnie dziewczyn pyta, jak ja spinam włosy. Mam takie dwie klamry, one są bardzo mocne, to są takie klamry fryzjerskie. I po prostu zbieram sobie włosy w ten sposób. Górę spinam i dół spinam tak samo w miarę wysok, wysoko. Szczególnie tak mam włosy spięte właśnie jak robię jakiś makijaż dla Was, żeby po prostu nic mi na moją buzię nie leciało. Um, hmm, to chyba, to chyba na tyle, moi drodzy. Tak jak wspomniałam, trzymajcie kciuki za tego mojego dzisiejszego fryzjera i jeszcze do tego dentystę. E, Także dzisiaj mam strasznie dużo spotkań przyjemnych i mniej przyjemnych. Tak, moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w następnych filmikach. Buziaczki, papa.